Rozdział siedemnasty. Ikony i pistolety, zwrot łańcucha Jawy, Pan Bóg strzela, a szef kule nosi, smakoszostwo i biała magia, tajemnica lidzbarskiego tropu, przed nami góra zarazy, wilczyca i wilki, nagrobek Irmy Wolf, triumf blondynki, obrączki, pierścionki i... Wciąż na tropie bursztynowej komnaty. Dospaliśmy tę noc, ja z Zygą w Rosynancie, Zośka z panem Onufrym w gościnnym domu państwa Mycio i poszliśmy na posterunek składać konieczne zeznania. Oj, długo to trwało. A nasze nocne łupy? W pięciu skrzynkach były pistolety maszynowe, ale zawartość czterech pozostałych przyprawiłaby o zawrót głowy każdego dyrektora muzeum. Były tam obrazy i ikony z Kijowskiego Muzeum Sztuki Rosyjskiej i Muzeum Sztuki Zachodniej. Zyga wpatrywał się w nie oszołomiony. Aby przywrócić mu jasność myślenia, odwołałem go na bok. Ikony odzyskaliśmy, a tam gdzieś biedny właściciel Jawy tęskni za łańcuchem. Może byś to załatwił? Pan myśli, że ja nie myślę, jak powiedział nadkomisarz Kwieciński, odparł z dumą Zyga. Miałbym teraz w biały dzień włamywać się do garażu? Więc? Toż już od kilku godzin łańcuch leży sobie na siodełku Jawy. Nawet kwiatki przy nim zostawiłem. Niech myśli, że to od jakiejś wielbicielki jego motocyklowej sztuki. Tak to sobie gawędziliśmy przed posterunkiem, gdy odezwał się z Rosynanta brzęczyk telefonu. Podszedłem go odebrać, a gdy wróciłem, minę miałem ponurą. Wujek domaga się mego natychmiastowego zwrotu, zaniepokoiła się Zośka. Gorzej, kopnąłem ze złością kamyk. Zostaliśmy wycięci ze sprawy Barcian i Reszla. To pan Tomasz taki? Skrzywił się Zyga. Nie pan Tomasz, tylko pan Marczak, machnąłem ręką. Musiałem mu jeszcze raz przekazać namiary na skrytki Kocha. Jak mi powiedział, myśmy już swoje zrobili, czas, żeby i inni urzędnicy departamentu mogli się wykazać. Cóż, Pan Bóg strzela, szef kule nosi, tylko że... Co tylko? Podskoczyła z radością Zośka. Tylko wydaje mi się, że podając wytyczne chyba popełniłem jakieś błędy. Tak więc, mówiłem z niewinną miną. Hi, hi, klasnął w rączki pan Onufry. Coś mi się widzi, że Barciany i Reszel zaczekają na nas. Cześć i chwała panu, panie Pawle. Ukłoniłem się uprzejmie. Zośka rzuciła mi się na szyję. Odsuwając ją jak najdalej, powiedziałem. Już wiem, czym blondynki różnią się od innych kobiet. Panie Pawle! Tym, że ich uściski są dwadzieścia do trzydziestu razy gorętsze. Spojrzała tak na mnie, że już chciałem dodać, a ich spojrzenia, ale zmilczałem z niejakim żalem. Skończcie z tymi flirtami, wtrącił się zazdrosny widocznie Zyga. Skoro tamte sprawy odkładamy na potem, to moglibyśmy zająć się dzisiaj cmentarzem na Górze Zarazy. Tak w biały dzień? Spojrzałem niechętnie. Zresztą ferajna gęstszego na nic nie natrafiła.
Bo ciemne typki wałęsały się tam jeszcze ciemniejszą nocą, nieoczekiwanie odezwał się Rzecki. Teraz, w biały dzień, moja, jak niektórzy nazywają moją umiejętność, biała magia, powinna zatriumfować. Tylko najpierw muszę ją natchnąć odpowiednią siłą. Co pan przez to rozumie? Uśmiechnąłem się. A to, że w odległym o dwadzieścia kilometrów Lidzbarku Warmińskim znajduje się hotel pod Kłobukiem, a kuchnia jego słynie ze steków, których nie powstydziłby się Dziki Zachód, a jego kołduny przyniosłyby chwałę każdej wileńskiej kucharce. Mój imiennik, Onufry Zagłoba, zwykł mawiać: nie chcesz podrwić głową, jedz pieczeń wołową. Radzi więc wuj, abyśmy przed zmaganiami ducha pokrzepili ciało? Wstałem. Jeszcze jeden wuj, krzyknęła Zośka. To już będzie trzeci, po wujku Tomaszu i panu wujku Pawle. Z trylogią to miałeś kontakt dawno temu i raczej przelotnie, odezwał się Zyga. Bo? Bo wiedziałbyś, że pan Jan Skrzetuski wujem nazywał Onufrego Zagłobę, herbu w czele, choć ten żadnym krewnym mu nie był. To niby pan Paweł ma być Skrzetuskim? Zachichotała dziewczyna. Ty z kolei mogłabyś być naszą Heleną Kurcewiczówną, gdyby nie jeden mankament. Ciekawam jaki, wzięła się pod boki Zośka. A taki, że dzielna kniaziówna blondynką nie była. Wuju, zawrzasnęło zranione do żywego dziewczę. Który? Spytaliśmy jednocześnie z Rzeckim. No ale dość żartów. Pożegnaliśmy się z nadkomisarzem Kwiecińskim oraz rodziną państwa Myciów. Niech mi wybaczą, że zatailiśmy przed nimi tajemnicę Góry Zarazy, ale to były jeszcze nasze prywatne porachunki z towarzystwem przez historię do przyjaźni. Poza tym bałem się jeszcze jednej porażki, których wilczyca z Landsbergu nam nie szczędziła. Wyjeżdżaliśmy z Górowa, Zyga zostawił swego malucha na parkingu przy placu Świerczewskiego, która to nazwa nasunęła mi myśl, że w małych miasteczkach koło historii toczy się wolniej. Nagle Zośka zapytała. Panie Pawle, wiem, że nikczemny oznacza podły. Dlaczego Sienkiewicz użył tego określenia dla podania wzrostu Wołodyjowskiego? Wzruszyłem ramionami. Ot, użył archaizmu. Poza tym moim zdaniem bardzo dźwięcznego. Dlaczego pytasz? Zosia poprawiła włosy. Bo skoro tak wszyscy przymierzamy się do postaci z trylogii, to patrząc na pana Zygę, pomyślałam o panu Michale, bądź co bądź pierwszej szabli Rzeczypospolitej. Nikczemnego wzrostu, powtórzyła ze smakiem, a ja ze śmiechem o mało nie wpakowałem Rosynanta na cysternę z mlekiem. Zyga obojętnym wzrokiem wpatrywał się w okno, lecz ręce bardziej mu się trzęsły niż panu Michałowi przed pojedynkiem z Bohunem. Tak to dojechaliśmy do Lidzbarka i zaszliśmy do hotelu pod Kłobukiem. Jak to jest z tym lidzbarskim śladem bursztynowej komnaty? Spytała wreszcie Zośka, odsuwając miseczkę po kołdunach.
Na początku lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zamek biskupów warmińskich stał się świadkiem dziwnych manewrów wojsk niemieckich. I tak trzydziestego pierwszego stycznia Heilsberg, Lidzbark Warmiński, został oddany Rosjanom bez walki. Ale już około siedemnastego lutego od strony Górowa nadciągnęły silne niemieckie formacje wojskowe, opanowując miasto aż po zamek. Ponoć Niemcy mieli rozkaz wysadzenia zamku w powietrze, ale zostali wyparci. Coś mi się tu nie trzyma kupy, mruknął Zyga. Odbijać zamek, by go wysadzić w powietrze? Masz rację, skinąłem mu widelcem. Istnieje tylko jedno jako tako logiczne wytłumaczenie dwóch akcji S S. Spalenia pałacu w Wildenhof i próby odbicia zamku w Heilsbergu. Były to zgrane ze sobą akcje maskujące. W Dzikowie chodziło o zatarcie wszelkich śladów ukrycia dzieł sztuki. W drugim wypadku o zamaskowanie i ukrycie transportu przewiezionego tu z Wildenhof. Niemcy udali, że wywożą komnatę do Dzikowa i tam zainscenizowali jej spalenie. Następnie ukryli ją w piwnicach lidzbarskiego zamku za cenę zniszczenia połowy miasta. To się nazywa cena, pogładził brodę Rzecki. Pomówmy teraz o ewentualnym miejscu ukrycia komnaty. Pochodzący z czternastego wieku lidzbarski zamek jest znakomicie podpiwniczony. Dwie kondygnacje piwnic służyły do przechowywania zapasów żywności. Natomiast obok głównej wieży w północnym skrzydle znajdowała się trzecia kondygnacja podziemna, skąd najprawdopodobniej prowadził na zewnątrz tunel. Obecnie nie ma do niej dostępu. A co z komnatą? Zaciekawiła się Zosia. Może tam właśnie? Jestem w tej materii równie mądry jak ty, zaśmiałem się. Choć należy przyznać, że ukryta tu czy nie komnata już dobrze przysłużyła się Lidzbarkowi. O! W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, wykorzystując zainteresowanie możliwością odkrycia cudu z Jantaru, lidzbarskie władze urządziły z inicjatywy społecznej odgruzowywanie piwnic. Tak uporządkowano dwie kondygnacje. Wiadomość o tym wyczynie dotarła do niemieckiej prasy i sprawiła, że przybył do Lidzbarka były konserwator Nidzicy doktor Gerhard Kneis. Podziwiał, fotografował, pytał o dalsze plany. Ale odpowiedzcie mi, czy było to zainteresowanie historyka, czy też sprawdzenie, jak daleko są Polacy od kryjówki komnaty? W każdym razie trzecia kondygnacja czeka. I sądzę, Zosiu, że władze Lidzbarka nie miałyby nic przeciw temu, abyś zgłosiła się do nich z łopatą i chęcią odgruzowywania podziemi. Piwnice pod zamkiem są ponoć bardzo piękne i godne tej odrobiny wysiłku. Panie Pawle, Zośka zmięła serwetkę. Hi, hi, wtrącił Rzecki. Ruszamy na podbój góry zarazy? Jest pan gotów? Spytałem. Po takim steku głasnął się poprzez brodę po brzuszku mile wypiętym. Albo dziś, albo nigdy.
Na rynku Górowa, placu Świerczewskiego, zatrzymałem na chwilę Rosynanta. Pozwól ze mną, Zosiu, wskazałem budynek ratusza. Podczas pobytu tutaj spotkałaś się z różnymi gośćmi zza Odry. Pamiętasz, jak powiedziałem, że są Niemcy i Niemcy? Porucznik von Schnauberg, choć nasz wróg, zasłużył na miano dobrego. O pięknie nazwanym towarzystwie przez historię do przyjaźni mówić nawet nie trzeba. Ale spójrz tu. Renowacja ze środków R F N. Tak więc nie sądź zbyt łatwo. W milczeniu wróciliśmy do Rosynanta, który posłusznie powiózł nas ku górze zarazy, zwanej także Górą Dżumy. Minęliśmy skrzydło na wpół rozwalonej bramy i wspięliśmy się na cmentarne wzgórze odgrodzone siatkowym płotem od wieży ciśnień, na której koronie widać było dziury po trafiających w nią przed półwieczem pociskach. Rzecki przysiadł na zmurszałej przygrobnej ławce. Teraz poproszę o naszą wilczycę i mapkę pana Okońskiego. Po co mapka? Rozumiem, skinęła głową Zosia. Ale wilczyca? Myśli pan, że doprowadzi nas do schowka? Młoda damo, głasnął brodę pan Onufry. Czyż wilki nie chodzą stadami? Spotkaliśmy przecież podobne naszemu medalionowi cuda i pod kamieniem w Pareszkach, i przy drodze do Worławki. Może więc... Zostaw, Zośka, naszego jasnowidza jego jasnym myślom, przerwałem. Proszę, panie Rzecki, mapka i medalion, a my, riebiata, na bok. Czekajmy wezwania. Bylebyśmy tylko... Zosia z wrodzoną sobie zręcznością uchyliła się od smagnięcia gałązki, którą zamachnął się na nią Zyga. Pan Onufry pogrążył się już w swoim tajemniczym świecie. Minęło sporo czasu. Pomagałem właśnie zapalić pewnej staruszce znicz na zapadającym się w ziemię grobie, gdy usłyszałem ciche wołanie Rzeckiego. Już byłem przy nim. W sam czas, by usłyszeć, jak Zośka zapewnia go, że nigdy nie traciła w niego wiary. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki, zanucił pan Onufry, mrużąc do mnie oko. Widać było po nim jednak, że podobnie jak w poniedziałek w Dzikowie, bardzo jest wyczerpany. I jak poszło, panie Rzecki? Gorączkował się Zyga. Różnie, proszę pana. Oczywiście w części, gdzie są polskie i ukraińskie groby, nie było czego szukać. Aż się sam dziwię takiemu specowi jak Gensze, że penetrował tę część cmentarza. A skoro nie ma niczego nas interesującego tam, gdzie są interesujący innych, czyli zmarli i groby, należało poszukać tam, gdzie z pozoru nic nie ma. Szerokim gestem wskazał cmentarne śmietnisko spadające skarpą na nadrzeczną łąkę. To tam, ucieszyła się Zośka. Chwileczkę, młoda damo, przygładził brodę Rzecki. Tam są moje przyrządy. Uniósł wahadełko, a drugą ręką dotknął skroni. Mają dziwne odczyty.
Nie rozumiem, posmutniała dziewczyna. Już ci tłumaczę. Otóż wahadełko wsparte pomocą wilczycy wskazuje ten niepozorny pagórek. Wskazał pryzmę uschniętych liści, potrzaskanych lampek i innego śmiecia. Ale przed oczyma mojej biednej starej głowy przemycha wataha, czyli stado wilków. Skąd ich tyle, skoro dotychczas spotkaliśmy tylko pojedyncze wilczyce? Cała wataha na krawędzi pagórka? E, że też nawalili tego świństwa tyle, żachnęła się Zośka i rozzłoszczona kopnęła stertę. Ała! Co to za pręt? Wujowie, mam! Nie bacząc na prawdziwe więzy pokrewieństwa, skoczyliśmy do niej. Pochylała się nad wystającym spod liści prętem, zapewne ogrodzenia dawnego grobu. Szczyt pręta był wykuty na kształt wilczego łba. Dziecinko, dziecinko, nucił Rzecki, obiegając Zośkę w koło ze swym wahadełkiem. A dziewczyna, po raz pierwszy odkąd ją znam, nie obrażała się na nazwanie jej dzieckiem. Zresztą cała nasza trójka w trwożnym milczeniu oczekiwała na zakończenie badań radiestety. Wreszcie zatrzymał się i charakterystycznym ruchem przetarł czoło. Tutaj, tylko będą potrzebne łopaty. Już lecę, zawołałem. Poczekaj, zatrzymał mnie za rękę Zyga. Chcesz mieć za chwilę całą miejscową policję na karku? Łącznie z nadkomisarzem Kwiecińskim? Widzisz, jak tamta staruszka nam się przygląda? Sorry, masz rację. Chodź więc ze mną powolutku i przyniesiemy tu saperki pod kurtkami. Zresztą ta starsza pani chyba zabiera się do odejścia. Miałem rację. Gdy wróciliśmy, cały cmentarz należał do nas, ale nam zależało tylko na tym odcinku skarpy. Nie trzeba było kopać głęboko, gdy żelazo zgrzytnęło o kamień. Starannie, by nie popełnić jakiegoś błędu, odsłoniliśmy płytę z piaskowca, do której była przymocowana tablica z czerwonego marmuru. Dziwny napis jak na nagrobny, szepnął po chwili Rzecki. Tylko leży, imię i nazwisko, data śmierci. Ani niemieckiego odpowiednika świętej pamięci, czy Ave Maria, a był to przecież i za Niemców cmentarz katolicki. I takie ułożenie napisu, zastanawiała się Zosia. Że jesteśmy na właściwym tropie, nie ma dwóch zdań. Spójrzcie na te wilcze łebki, co robią za ozdobne śruby, dodał Zyga. Pochyliłem się nad tablicą. Brawo, panie Onufry, brawo Zosiu i brawo Zyga. Tylko że ty w nagrodę lub za karę, żeś utonął przy brzegu, przynieś teraz największy śrubokręt z Rosynanta. Proszę bardzo, tylko wytłumacz mi, po co ci to mordercze narzędzie, bo inaczej może mnie po drodze zabić ciekawość. Dobra, klepnąłem tablicę z szacunkiem, może zbyt małym, jak na tak szacowne miejsce. Ale jeśli tablica nie była taką nagrobną, na jaką wyglądała, pan Onufry odkrył ten, hmm, grób. Zośka zwróciła uwagę na specyficzny kształt napisu. Zyga utwierdził nas w podejrzeniu, że jesteśmy na właściwym tropie. Ja tylko połączyłem wszystko do kupy. Pomyślcie, jaki znak był najmilszy hitlerowcom? Swastyka, odpowiedziała Zośka. No więc patrząc przez jej pryzmat, spójrzcie jeszcze raz na żałobny napis.
O żeby cię! Jęknął z zachwytem Zyga i popędził po śrubokręt. Ja tymczasem tłumaczyłem Rzeckiemu, który zostawił okulary w aucie. Gdy pochyliłem się nad tablicą, zobaczyłem, że niektóre z cyfr i liter oraz ozdobne łby wilcze mają nacięcia, tak jakby były łebkami śrub. Teraz już łatwo było zauważyć, że tak zaznaczone są krańce ramion swastyki, którą wyznacza na tablicy napis. Zyga był już z powrotem. Powoli, pod naciskiem śrubokręta i ostrz łopatek, zaśniedziałe brązowe śruby poczęły się obracać. Jeszcze jedna śruba, jeszcze jeden obrót. Tablica zsunęła się ze zgrzytem z płyty. W odsłoniętym wgłębieniu zobaczyliśmy skórzany woreczek i pergaminowy rulon. Obok nich leżała zalakowana butelka. Chwyciłem woreczek, nader ciężki, rulon i butelkę. Uciekajmy stąd. Ależ grób, jak można go tak zostawić, zawołał Rzecki. Uciekajmy, bo już do tamtej staruszki dołączyła druga. Zaraz będziemy mieli całe górowo na głowie. Poza tym, jeśli jest tu pochowana prawdziwa Irma Wolf, to ja nazywam się Ireneusz Burek. Pociągnąłem go za rękę. Zbiegliśmy cmentarną ścieżką obok dwóch oburzonych kobiet. Powietrze było coraz bardziej gorące, lepkie. Gdzieś od północy przetoczył się pierwszy grom. Wskoczyliśmy do Rosynanta. Nie żałowałem gazu. Gdy przejeżdżaliśmy ulicą Wyszyńskiego, wydawało mi się, że w jednym z okien błysnął obiektyw aparatu fotograficznego czy szkło lornetki. Niech tam. Wyjechaliśmy na Lidzbarską szosę, zaznany już nam z nieudanych poszukiwań wiadukt. Rozsiedliśmy się na trawie. No, to od czego zaczynamy? Zyga spojrzał na mnie. Od woreczka, zaśmiałem się, bo jest najcięższy. Rozsupłałem zawiązujący go rzemek. O rany! Jęknęła z zachwytem Zośka. W moich dłoniach mieniły się, połyskiwały złote obrączki, pierścionki i sygnety. Pora sięgnąć po pergamin, pokiwał głową nad rozsypanymi kosztownościami Rzecki. Chyba na nim znajdziemy wyjaśnienie, skąd tu tyle tego dobra. Ostrożnie zsunął przewiązującą rulon zetlałą wstążkę i delikatnie go rozprostował. Zobaczyliśmy wypisany gotykiem po niemiecku tekst. Podpisując się krwią własną, obiecujemy trwać wiernie na dobre i na złe przy Rzeszy Niemieckiej i jej wielkim wodzu Adolfie Hitlerze, bądź przy wyznaczonym przez niego następcy. Niżej wypisane były jakby zblakłym brunatnym atramentem, a więc rzeczywiście krwią, imiona i nazwiska, a na samym dole karty widniała pieczęć w formie wilczego łba. Mamy więc ślubowanie członków Werwolfu i nawet potwierdzające je złote dowody zaślubin. Zyga podrzucił sygnet. Ciekawe, co kryje butelczyna. Właśnie, pokiwałem głową. Mamy tu pergamin i woreczek z dobrze wyprawionej skóry. Butelka zdaje się wskazywać na to, że ktoś po złożeniu w schowku ślubowania otworzył go raz jeszcze i włożył do niego coś bardzo ważnego. Użycie jej wskazuje także na to, że ten tajemniczy ktoś liczył się z tym, że do schowka może dostać się dopiero po wielu, wielu latach. Szkło, o ile się go nie stłucze, jest praktycznie niezniszczalne.
Co więc pan proponuje? Obejrzał butelkę Rzecki. Właśnie zniszczyć butelkę, czyli ją stłuc. Tylko ostrożnie, żeby nie uszkodzić zawartości, którą wydaje się być zwitek papieru. Położyłem butelkę na kamyku i uderzyłem w nią drugim. Brzęk. Powolutku rozwijałem pożółkły papier. Ukazał nam się fragment tak zwanej ślepej mapy, czyli takiej, na której nie ma podanych nazw, a jest jedynie ukształtowanie terenu. Nasza mapka wydawała się ukazywać fragment brzegu morza, czy też wielkiego jeziora i strome wzgórza nad nim. Na szczycie jednego z nich widniał czerwony krzyżyk i niemiecki napis drobnymi literkami gotyckimi. Ona jest tu. Bursztynowa komnata, szepnęła Zośka.